Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj ciasteczka owsiane. Ja bardzo lubię ciastka owsiane i mam na nie co najmniej 3 sprawdzone sposoby i wszystkimi tymi sposobami się z Wami podzielę. Dzisiaj zacznę od najprostszego. Jest to taka wersja podstawowa, tym niemniej bardzo smaczna, a co więcej ze względu na wykorzystane składniki spokojnie polecam ją matkom karmiącym, dlatego że jest naprawdę wspaniałą przekąską w trochę restrykcyjnej dla nich diecie. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak je przyrządzam. Prościutkie, szybciutkie. Praktycznie w ciągu 30 minut możemy cieszyć się własnoręcznie upieczonymi ciasteczkami. Polecam. Pół kostki margaryny, takiej większej, czyli mam tutaj 125 gram margaryny. Roztapiam teraz, ale tak, żeby tłuszcz nie był zbyt gorący, po prostu ma być płynny. Ja wstawiam po prostu do mikrofalówki. Po 50 sekundach, kiedy całkowicie jeszcze się ta margaryna nie stopiła, wyjmuję ją z mikrofali, mieszam i pozwalam roztopić się we własnym cieple i odstawiam na bok. Zaczynam od tego, że nagrzewam piekarnik do 170 stopni Celsjusza. Kiedy się rozgrzeje, moje ciasteczka będą już gotowe. Do miski wbijam jedno całe jajko, dodaję pół szklanki cukru i dokładnie mieszam. Dodaję roztopioną margarynę. Ona jest troszkę cieplejsza od temperatury dłoni, naprawdę nie jest gorąca. I do tej mieszanki dodaję teraz pół szklanki mąki. Ja dodaję zwykłą pszenną typu 500, ale myślę, że spokojnie można dać także pełnoziarnistą. Wówczas dałabym jej troszkę mniej. Mieszam. I teraz ja lubię w tych ciasteczkach także otręby pszenne, dlatego dodaję teraz pół szklanki. Można je jednak pominąć i zrobić po prostu te ciasteczka bez otrąb. I na koniec główny bohater ciasteczek, czyli płatki owsiane, dodaję dwie szklanki. I kiedy płatki dobrze przemieszały się z masą, całość jest gotowa. I to jest taka masa bazowa. Można teraz do niej dodać posiekane orzechy, posiekane rodzynki, starte na tarce o grubych oczkach jabłka, bądź inne ulubione dodatki czy bakalie. Ja przygotowuję dzisiaj taką wersję bazową, bardzo podstawową i prostą i w takiej wersji są naprawdę równie smaczne. I właśnie w takiej wersji polecam je matkom karmiącym. Blachę wykładam papierem do pieczenia bądź matą silikonową, jak w moim przypadku. I formuję teraz z masy ciasteczka. Wielkość i kształt dowolne.
Ja lubię takie większe, zatem nabieram porcję na łyżkę stołową, formuję kulkę. Lekko ją spłaszczam. Jeśli lubimy ciasteczka grubsze, to zostawiam takie grubsze. Ja jednak lubię takie bardziej cienkie, więc rozgniatam. I takie cieniutkie owsiane placuszki wykładam na blaszę. I gotowe. I tak przygotowane ciasteczka wędrują teraz do nagrzanego do 170 stopni Celsjusza piekarnika, gdzie piekę je przez jakieś 20 minut. Pod koniec pieczenia uważnie obserwuję, tak by były złocisto-brązowe, a nie przypalone. Ja moim ciasteczkom dałam 25 minut. Po 25 minutach wyjmuję je z piekarnika, przekładam na kratkę i zostawiam do ostygnięcia. To bardzo proste i bazowe ciasteczka, ale już w takiej wersji bazowej są naprawdę wyśmienite. Ja lubię takie bez żadnych dodatków, czyli po prostu tak po upieczeniu i ostygnięciu wyjęte z piekarnika i położone na talerz. A można także przygotować rozpuszczoną czekoladę i maczać ciastka od spodu w tej czekoladzie, wówczas spód ciasteczek będzie czekoladowy, a wierzch, tak jak widać, owsiany. Możliwości jest wiele, to bardzo uniwersalne i naprawdę podstawowe ciasteczka, bardzo smaczne, proste i gorąco polecam. Przechowuję je w puszce metalowej wyłożonej ręcznikiem papierowym bądź papierem pergaminowym. I szczelnie zamknięte spokojnie do tygodnia wytrzymają. Z tym, że oczywiście tak długo nigdy nie wytrzymują, dlatego że po prostu szybciej znikają.